Drodzy Państwo, jeszcze raz kolejna uwaga techniczna, jeżeli chodzi o zbiórkę krwi. Towarzystwo Motocyklowe Aurox oczywiście jak już po raz drugi na naszej wystawie inicjuje.
E, lata osiemdziesiąte, komunistyczna bieda z nędzą, w kinach, powrót do przyszłości, jestem studentem, biednym jak mysz kościelna, oglądam film, patrzę, nie, no na takie auto to mnie nigdy w życiu stać nie będzie. No ale minęło te trzydzieści lat, okazuje się, że może będzie. I któregoś wieczoru siedzę sobie sam w domu, żona jest w delegacji, to jest ważny element. Oglądam aukcje internetowe w Holandii. Patrzę, jest, a mówię ci ja, zalicytuję ci ja. I tak mnie przebiją, no to licytuję, no to mnie przebili. A mówię, no to zalicytuję jeszcze troszkę. Mówi, teraz też mnie przebiją. No przebili. No niestety za trzecim razem mnie nie przebili. <laughs> Ku mojemu zaskoczeniu i rozpaczy kupiłem. No i teraz pytanie, żona w delegacji. Wróci, trzeba się pochwalić, tak, wyspowiadać. Jak to rozegrać? Przypomniałem sobie, rok dziewięćdziesiąty albo dziewięćdziesiąty pierwszy, jestem w Londynie, yy, trafiłem na jakąś wystawę samochodową. Stał taki DeLorian za płotkiem, tak? No tłum się kłębi, ludzie oglądają, prawda? Proszę sobie wyobrazić, że tak się śliniłem do tego samochodu, że ochroniarz w którymś momencie wziął mnie na stronę, mówi, chodź no tutaj, mówi, wsiądź sobie. I kolega, z którym byłem, zrobił mi zdjęcie. Cały wieczór po zakupie tego ryłem po strychu, żeby znaleźć to zdjęcie, że jak małżonka w drzwi wejdzie, to będzie, kochanie, to nie była y, jakaś a, chwilowa awaria umysłu, prawda, zaćmienie intelektu. Nie, nie, ja o tym marzyłem od zawsze. No i powiedzmy, i w ten oto sposób, prawda, stałem się posiadaczem. Żona nawet nie krzyczała bardzo, bo, yy, tak jak powiedziałem, auto kupiłem ze zdjęcia w przypływie szaleństwa. Yy, samochód był tak zwanym śpiochem, czyli przez poprzednie piętnaście czy szesnaście lat stał nieruszany. Yy, powiedzmy, auto ma czterdzieści lat, ale już jest w miarę skomplikowane, ma wielopunktowy wtrysk, ma powiedzmy taki sporo współczesnych bajerów, które źle znoszą yy, stanie w miejscu. W związku z czym jak, jak on przyjechał, to się zaczęło. Yy, hamulce. Do praktycznie zaciski, tarcze do wymiany. Yy, elektryka, masę różnych upływ, upławności, masę nie, braku przejścia i tak dalej. I najgorsze, co się okazało, że znaczy wtrysk, który stał zamurowany, to jest przyczynek do jakości współczesnego paliwa, no ale to jest na osobną historię.
E, pod kolektorem głównym, a tu jest silnik widlasty, czyli ma powiedzmy układ, że mamy jeden blok cylindrów, drugi blok cylindrów złączone dołem, tworzą taką literę V. I w, tych, w tej literze V, w tym wąwozie nazwijmy to, yy, mieszkała potężna rodzina myszy. Ale potężna. I te myszy powiedzmy tam sobie żyły, mieszkały, no i sikały gdzieś w kąciku. W efekcie czego francuskie amelinium, z którego zrobiony jest blok silnika, no nie wytrzymało, nie dało rady. I blok się rozpuścił. Jeździ, z tym, że to też trzeba mieć na uwadze, ten samochód tak naprawdę jest prototypem, bo yy, powiedzmy to jest szalenie ciekawa yy, historia powstania w ogóle tego auta, yy, wizjonera, który go stworzył i, i, i masy historii z tym związanych, ale o tym może będziemy mieli chwilę potem. Yy, natomiast de facto yy, to był prototyp niedopracowany, na szybko wprowadzony do produkcji, yy, no bo kasa się kończy, produkować, sprzedawać. W związku z czym jest masa, to jest prawie tak jak była kiedyś taka Skoda tysiąc M B i starzy szoferzy mówili ty, tysiąc małych braków. I to samo można powiedzieć o DeLoreanie. Tu jest mnóstwo takich, no powiedzmy, nie, może nawet nie błędów konstrukcyjnych, ale drobnych niedoróbek, które po prostu trzeba mozolnie eliminować. No i cały czas trzeba się liczyć z tym, że coś może wyskoczyć. Się auto sportowe, przy czym ty mnie teraz słuchasz czy nie?
Tak, cały czas.
Yy, przy czym to też jest ciekawostka, to nie, z założenia to nie miało być auto sportowe, to ten wygląd to wyszedł trochę przez przypadek, to miał być samochód yy, ethical car, samochód etyczny, to miał być samochód tani w eksploatacji, praktyczny, stąd blacha nierdzewna, żeby nie rdzewiał, to powiedzmy lata się, konstrukcja tego samochodu to jest pierwsza połowa lat siedemdziesiątych. I wtedy powiedzmy samochód wyjeżdżał nie tylko z F S O, z Detroit jak wyjeżdżał było dokładnie tak samo, rok czasu później były dziury na wylot. Więc powiedzmy stąd ten pomysł na stal nierdzewną. Dwuosobowy jest dlatego, że Jankesom wyszło z badań powiedzmy, że dziewięćdziesiąt procent podróży samochodowych odbywa jedna, maksymalnie dwie osoby, więc po co pakować cztery siedzenia, jeśli można tylko dwie. Także jak wspomniałem, dwuosobowe auto, bo tak wyszło z badań fokusowych, stal nierdzewna, no bo nie rdzewieje. Samochód, idea była taka, że będzie poskładany z komponentów, standardowych komponentów motoryzacyjnych, żeby obniżyć koszty produkcji. I stąd z tyłu mamy silnik trzylitrowy, nazywa się to P R V od Peugeot, Renault, Volvo. To było wspólne przedsięwzięcie tych trzech firm. E, widlaste, jak już wspomniałem, widlaste sześć, trzy litry. E, ponieważ jest to zdławione katalizatorami na Amerykę, to ma całe sto trzydzieści koni, czyli powiedzmy szału nie ma. Z drugiej strony porównywalny z tamtych lat Porsche dziewięćset dwadzieścia cztery miał dziewięćdziesiąt pięć czy dziewięćdziesiąt siedem, czy, czy jakoś tak. Także to porównywalna moc. W tamtych czasach twierdzono, że wystarczająca. E, co jeszcze? Te panele, panele ze stali nierdzewnej to de facto są, to są tylko panele zewnętrzne, bo konstrukcja samochodu, jeżeli się przyjrzymy na przykład tu w progach, to jest tworzywo sztuczne, to jest laminat. Czyli cała skorupa auta to jest laminat.
Przykryty panelami ze stali nierdzewnej drzwi. Drzwi są wykonane z prawdziwej blachy. Natomiast po, po, poszycie to jest tylko cieniutka blaszka. E, kolejna pięta achilles, achillesowa tego samochodu. Środkiem, tam gdzie jest ten wysoki tunel, e, środkiem idzie rama skrzynkowa. I ta rama skrzynkowa jest wykonana ze stali czarnej, e, pokrytej epoksydem. I ten epoksyd ma taką właściwość, że pięknie się trzyma na rdzy, czyli rama rdzewieje, lata mijają, szofer wchodzi, czy właściciel wchodzi pod spód, patrzy na ramę, nie no, jest fantastycznie, wszystko się trzyma. Dopóki nie weźmie śrubokręta, nie spróbuje dziugnąć. I wtedy nagle rdza się sypie, a całe auto się składa. Yy, kolejna ciekawostka, tu mo, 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 może zrobimy rzut kamery. Yy, ja zamknę drzwi i, i tą, yy, będzie lepiej widać. Oj, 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 oj. Czyli jeżeli się przyjrzeć na to auto z boku, takim spokojnym wzrokiem, to łatwo zauważyć, zdecydowanie za duża, jak na auto tego typu, jest przerwa pomiędzy kołami a nadwoziem. I teraz z czego to wynika? E, praktycznie samochód był już opracowany, przygotowany do produkcji. E, produkcja była kierowana głównie, głównym rynkiem zbytu miały być Stany Zjednoczone, czyli auto jest przygotowane do produkcji. Ktoś z inżynierów bierze miarkę, mierzy wysokość zderzaka trzy centymetry za nisko w stosunku do amerykańskich przepisów bezpieczeństwa. I teraz tak, albo przeprojektujemy cały przód, całą przednią część nadwozia, żeby o trzy centymetry podnieść zderzak, albo podniesiemy zawieszenie. I tak zrobili. Oryginalnie tu są włożone, znaczy w stosunku do prototypu są włożone twardsze sprężyny i wyższe, żeby podnieść auto o te rzeczone tam trzy czy cztery centymetry. Efekt jest tego taki, że tym, tym ruchem, zastosowaniem twardszych sprężyn i wyższych, totalnie została zrujnowana charakterystyka jazdy. Czyli ten samochód fajnie wygląda, natomiast prowadzi się, no może nie jak wóz drabiniasty, ale niewiele lepiej. Moc, moc silnika sto trzydzieści koni, przy czym, tak jak wspomniałem, to jest zdławione katalizatorem. Ze względu na amerykańskie przepisy. Ten sam silnik w wykonaniu europejskim miał sto sześćdziesiąt koni. Natomiast prędkość maksymalna, no, kolejna ciekawostka. Druga połowa lat siedemdziesiątych, prezydentura tego gościa od orzeszków ziemnych, Jimmy Carter. W ramach, powiedzmy, raz, że kryzys naftowy, dwa, że z poprawą, poprawa bezpieczeństwa na drogach, wprowadzono przepis, że wszystkie samochody w Stanach Zjednoczonych mają mieć prędkościomierz, który się kończy na osiemdziesięciu pięciu milach. I tu tak jest, czyli osiemdziesiąt pięć mil to jest mniej więcej sto czterdzieści kilometrów na godzinę i w tym samochodzie jeździmy, prędkościomierz dochodzi do końca, jedziemy, jedziemy, jedziemy i dopóki nie zobaczymy na nawigację, to jesteśmy przekonani, że jedziemy sto czterdzieści, a nieprawda, bo sto osiemdziesiąt. Następna, to wybierzesz sobie, co ci pasuje. Następna ciekawostka odnośnie konstrukcji tego auta. E, W zamyśle to miał być samochód tak zwany mid-engine, czyli z silnikiem, który jest pomiędzy osiami, dzięki temu mamy równomiernie, tak jak powiedzmy Ferrari czy Lamborghini, czyli mamy mniej więcej równomierne rozłożenie mas na osie, na przednią, na tylną. Natomiast na etapie prototypu, krea-, powiedzmy kreator czy wizjoner John DeLorian, który stał za tym projektem, podszedł, popatrzył, mówi, no nie, mówi, nie ma miejsca na kije golfowe. W związku z czym silnik, i to proszę zobaczyć, jest półeczka na, na kije golfowe, natomiast silnik został przesunięty o trzydzieści centymetrów do tyłu. Kolejny element, który dramatycznie zrujnował właściwości <laughs> tego pojazdu. Żeby trochę z tym zawalczyć, z przodu założono opony czternastki, z tyłu piętnastki, czyli mamy dwa rozmiary opon przód, tył. Yy, tudzież fabryka zalecała półtorej atmosfery z przodu, dwie, atmo-, dwie z czymś z tyłu, czyli coś jak w maluchu. Maluch miał podobnie, że obciążona tylna oś, w związku z tym, żeby jakoś ratować właściwości jezdne, no to do, dowalimy powietrza w tylne opony, będą twardsze, to się może będzie trochę lepiej trzymało jezdnię.